But during the past months, U S President Donald Trump has repeatedly said he deserves the Nobel Peace Prize and he'd like to have it. He even said that it would be an insult to the United States if he doesn't get it. What does your, as the chairman of the Nobel Peace Prize Committee, think of this, and how has this campaign-like activity by the president and his supporters, domestically and internationally, affected the deliberations and the thinking in the committee?
In the long history of the Nobel Peace Prize, I think this committee have seen any type of campaign, media attention. We receive thousands and thousands of letters every year of people wanting to say what for them leads to peace. Uh, this committee sits in a room filled with the portraits of all laureates, and that room is filled with both courage and integrity. So our, we base only our decision on the work and the will of Alfred Nobel.
Witam, witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem przejść się, zamiast nadawać z samochodu, to nagrywam. Tutaj zrobię sobie spacer i mamy super pogodę, więc no, <laughs> wyszedłem, żeby troszeczkę właśnie odreagować tutaj z pracy, ale przy okazji nagram wam krótkie wideo. Tu na początku słuchaliście tego, tego przewodniczącego Komitetu Noblowskiego. On się chyba nazywa Jorgen Fridens i on bronił odmowy przyznania prezydentowi Trumpowi pokojowej Nagrody Nobla. No więc, no, <laughs> zapnijcie pasy, <laughs> trochę zanurkujemy w tą totalną farsę, jaką jest ta Nagroda Nobla, jaką jest ten Komitet Noblowski. No, dzisiaj rano wręczyli tą błyszczącą złotą blaszkę, pokojową Nagrodę Nobla kobiecie Marii Corinie Machado, tak ona się chyba nazywa. No to odważna kobieta, no, to naprawdę walczy e, przeciwko temu socjalistycznemu piekłu, w jakie zmieniła się Wenezuela. No i no i wiecie co ona, oprócz tego, że walczy, no to jest mądra, bo co ona dzisiaj zrobiła? W tym swoim przemówieniu, e, ona musi się ukrywać tak a propos, bo, bo zrobiła przemówienie e, z okazji no, otrzymania tej nagrody, tak jak gdyby e, Pokazała klasę, nie? Bo e, mimo tego, że musi się ukrywać, bo te komuchy Maduro polują na nią jak na, jakie, na otwartym polowaniu na jakiegoś zwierza, nie? Ale ona dedykowała tę nagrodę swoją e, prezydentowi Donaldowi Trumpowi. No to jest, e, zrobiła bardzo mądre takie e, dyplomatyczne posunięcie. No, ale też dedykowała dla cierpiącego narodu Wenezueli. No i, i właśnie dla prezydenta Trumpa za jego zdecydowane wsparcie pokoju na, na całym świecie. No, więc ta sama laureatka oddaje hołd człowiekowi, który naprawdę no, w ostatnich miesiącach przycisnął ten dyktatorski reżim sankcjami, wsparł opozycję Wenezueli, no i e, patrzył komuchom prosto w oczy bez mrugnięcia. Wiecie o tym, że tam zniszczył kilka łodzi z narkotykami. Oczywiście lewactwo protestuje, bo e, mówi, że on nie miał prawa tego zrobić i tak dalej. No ale to inna sprawa, nie? To inna sprawa z atakowaniem tych łodzi, które płyną w stronę Stanów Zjednoczonych z Ameryki Południowej. Ale co robi Komitet Noblowski? Siedzą sobie w swoich wymuskanych, jedwabnych szatach gdzieś tam w Oslo, popijają winko i udają, że <laughs> nie dostali właśnie siarczystego policzka od własnej laureatki. Czekajcie, ja tu przejdę. Go, go, go. Własna laureatka dała im policzek tak naprawdę, e, właśnie mówiąc o Trumpie, że przeznacza tą nagrodę, dedykuje Trumpowi. No, Trump wy, wynegocjował pokój na Bliskim Wschodzie, to wczoraj, wczoraj mówiłem o tym, ale oprócz tego trzeba przypomnieć, że rozgromił kalifat ISIS w kilka tygodni, kiedy wszyscy mówili, czekajcie, muszę przebiec, wszyscy mówili, że to zajmie lata. No, przepchnął, przepchnął ten, ten rozejm w Gazie oraz uwolnienie zakładników, dzięki czemu no, świat może troszeczkę odetchnąć spokojnie, no ale ja nie byłbym taki do końca szczęśliwy z tego powodu, bo nie wiadomo tak naprawdę, co tam się stanie. No i nie wiadomo, nigdy nie możemy wierzyć Izraelowi i Netanyahu, prawda? Ale Komitet Noblowski cisza. Nawet najmniejszej wzmianki o tym nie ma. E, oczywiście <laughs> Trump, e, wiadomo było, że nie dostanie tej nagrody e, Nobla, e, bo tak jak wczoraj mówiłem, e, ta, ten cały komitet, ta Nagroda Nobla to jest kompletnie sko- skorumpowane e, takie wyróżnienie, najbardziej stronnicze, lewicowo-liberalne ze wszystkich, jakie można sobie wymyślić. Wystarczy spojrzeć na listę osób, która, której odmówiono tej pokojowej Nagrody Nobla. Wczoraj właśnie wspominałem o Mahatmie Gandhi i tam wielu jeszcze innych wybitnych ludziach, którzy nie dostali, a powinni. A nasz Bolek dostał. I teraz wiemy, że niesłusznie. Podróżuje obecnie, tak chyba tam widziałem na Facebooku w U S A i paraduje, para, para, paraduje jak, jak taki paw z nastroszonymi <laughs> piórami gdzieś tam wśród ogłupionej Polonii lewackiej, która go przyjmuje. No a ludzie z e, Solidarności tej prawdziwej, gdzie oni naprawdę walczyli o Polskę, o wolność. E, a pokażę wam może kaczki nasze tutaj, mały strumyczek. A gdzie ja tu mam? A nie mogę się, nie mogę się przerzucić, sorry. Nie mogę. <laughs> To nagrywam. Nie zapomniałem, że nagrywam. Nie, tutaj się nie przerzucę teraz, nie? No i także ludzie z tej prawdziwej Solidarności powinni dostać e, jako solidarność ten, ten cały medal złoty, a nie dostali. E, a dostał to kolaborant, nie? Prawda? Także w literaturze to samo, też wczoraj mówiłem, Mark Twain, Tołstoj, e, całe szeregi wybitnych twórców nigdy nie zostali wy, e, wystarczająco tam, no nie, nie zostali nagrodzeni, bo po prostu nie są postępowi, albo po prostu nie pasowali e, do politycznych gustów e, tej socjalistycznej komisji. No a taka Tokarczuk, porównajcie Tokarczuk z Tołstojem albo Dostojewskim, nie? Kompletnie, <laughs> komple, kompletnie nie ma porównania, nie? A, także nie oszukujmy się, ta kobieta Machado, e, no, e, dostała tą, tą nagrodę. E, jakby nie było Trumpa, to to prawdopodobnie nikt by nic nie mówił, no ale ona dostała prawdopodobnie za swoją odwagę. No i powinno się ją wyróżnić, e, ale nie poprzez przyznanie jej jakiegoś światowego odznaczenia na Nagrody Nobla, nie? Przynajmniej na razie, przynajmniej na razie. Mogłaby poczekać jeszcze troszeczkę, nie? Ona chce demokracji w swoim kraju, w Wenezueli, gdzie socjalizm zmienił bogactwa ropy. To jeden z najbogatszych mógłby być krajów Ameryki Południowej, a tam u nich w tej chwili są niedobory papieru toaletowego, kolejki po chleb, gdzie ludzie jedzą siebie tam nawzajem, zabijają. To chore, nie? To taka jeszcze gorzej niż w komunistycznej Polsce e, po wprowadzeniu stanu wojennego. Ale tak samo, kochani, Bolek walczył o demokrację, więc e, Komitet Noblowski widocznie lubi takich wojowników o demokrację. Ale z drugiej strony, e, jeżeli ignorują tych wszystkich ludzi, którzy przyczynili się przez lata, w tym momencie Trump jest na piedestale, e, ignorują tych, którzy chcą pokoju, którzy dążą do pokoju e, i puszczają oko tylko do globalistycznych elit, które, które się z nimi po prostu zgadzają, e, no to, no to nie mamy o czym mówić, nie? Tak naprawdę, jakbyśmy się przyjrzeli tym, tym ludziom, tym elitom, które dają Nagrodę Nobla, to oni prawdopodobnie nienawidzą wszystkiego, co pachnie hasłem e, jakimś tam patriotycznym, nacjonalistycznym, tak jak America First, czyli naj-, Ameryka na pierwszym miejscu, czy Poland First, Poland na pierwszym miejscu. Więc e, to, to tak jest, nie? To najbardziej e, upolitycznione wyróżnienie na świecie, a co najbardziej fascynujące, do dziś cieszy się niesłusznym prestiżem. Jakby było to właśnie takie świę-, jak święty jakiś, e, jakaś święta relikwia e, lewacka, nie? A w rzeczywistości to jest partyjna nagroda e, o sztucznie utrzymywanym blasku. E, przyznali więc Nagrodę Nobla pokojową e, dla tej kobiety, a Europa płonie od chaosu migracyjnego. Obamie dali za samo istnienie, <laughs> za pochodzenie. O N Z nie potrafi powstrzymać jakiejś bójki w piaskownicy na placu zabaw w Jemenie i gdzie indziej na świecie. A teraz no, ten bezczelny afront, że <laughs> no, nie dali, nie dali Trumpowi, mówię to ze strony no, takiego, takiego amerykańskiego patrioty, nie? Ale, ale to nawet nie o to chodzi. Oni e, wyciągnęli Trumpa nazwisko z kapelusza i powiedzieli nie, bo za bardzo wkurza e, on nasze lewackie gusta. E, I Dedykujemy to do, dla tej Machado. To jest sposób na powiedzenie e, dzięki, ale prawdziwą siłą za tym wszystkim e, był facet, którego wy tchórze zignorowaliście. To jest taka moja poetycka <laughs> sprawiedliwość. E, ale zresztą Trump nie potrzebuje jakichś błyskotek. On ma e, wyniki. Pokój przez siłę, nie przez jakieś tam uściski ręki, hasztagi, gadki. Trump oczywiście nie potrzebuje tej nagrody ani noblowskich pieniędzy. Ja myślę, że Trumpem kieruje pycha i samolubność. <laughs> Chce być zapisany w historii powieki, jak jakiś rzymski cesarz, bo po upadku amerykańskiego imperium ciągle będą o nim mówić, że był tak wielki, a za pięćset lat nie będzie już Nagrody Nobla, <laughs> ale dzieci w szkołach będą się uczyć, że dawno, dawno temu amerykański władca był tak wspaniały, a świat oferował mu Nagrodę Nobla. O to tutaj wszystko, o to, o to tutaj chodzi. Także, e, kochani, odrzućmy tą mgłę tego akademickiego, noblowskiego samozachwytu i spójrzmy prawdzie w oczy. O co naprawdę chodzi w tej Nagrodzie Nobla? To nie jest nagroda za jakieś tam zasługi, to nagroda za dopasowanie się do narracji. E, więc tutaj kieruję moje słowa do tych noblowskich błaznów. Bawcie się dobrze w swojej bańce. My, reszta, będziemy wybierać liderów, e, którzy naprawdę e, przynoszą pokój, a nie tylko e, ględzą z wieży z kości słoniowej e, i, i zapychają nam e, makaronem uszy. A do Mario, do tej kobiety Marii Machado, no niech tam ją Bóg błogosławi, niech walczy dalej z tymi komuchami w Wenezueli. No a Trump, Trump będzie szedł jak przecinak, będzie wygrywał dalej. Zobaczymy, jak a, rozłoży swoje siły, jeżeli chodzi o Izrael, bo na razie Netanyahu chyba za bardzo wszedł mu pod podszewki. Ja czekam, Trumpie, żebyś już zaczął te aresztowania. Co prawda już zaczęły się aresztowania i przesłuchania zdrajców. To długi temat. Comey był przesłuchiwany. Teraz a, kilku innych jeszcze. No ale e, My czekamy na prawdziwe aresztowania i skazania zdrajców, międzynarodowych przestępców, a Nagrodę Nobla bierzemy jako odznakę tego, jak bardzo a, tam ci, te elity noblowskie są nieistotne. Tam w Oslo czy gdziekolwiek e, się znajdujecie. Także to była moja prawda bez filtra, nagrana tutaj, e, jak chodzę sobie po ulicach New Jersey. E, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego razu.